I hej, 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 siemanko, z tej strony jak Ksawery, Ksawery, Ksawery TV. Nie. I hej, siemanko, z tej strony jak Ksawery TV. Czekajcie. Dobra. Tędy. Czekajcie. Czekajcie. A, nie przejdę. Przepraszam. O kurde. Co? I hej, siemanko, z tej strony jak Ksawery TV. Patrzcie to, czekajcie. Patrzcie to. Robimy trąba. Bo nie no, jak się boicie, że jest naprawdę zimno, to naprawdę jest 30 stopni. No. I hej, hej, z tej strony jak Ksawery TV. Dobra, teraz sobie gdzieś pójdziemy, czekajcie. Jedną rzecz. Muszę wam jedną rzecz pokazać. O, tutaj. Mam coś tutaj. O, i wam coś pokażę. Najlepsze auto to tam stoi Nissan, ale walić to. Ten Nissan 370Z. Drewno, ale mi się nie chce tak dźwigać tego. Czekajcie. Co można zabrać? O nie, stretch foliować. Stretch folio challenge. Czy mamy coś, na czym dałoby się usiąść? Nie. Czyli się nie da usiąść. No to poradzimy się bez tego. Poradzimy bez tego. I dzień dobry. Nie trzymałam, nie mam żadnego. O, kaciela. No, tam jest gość specjalny, czyli Daffy. Nie mam żadnego statywu, mam parapet, polecam. No. Teraz mam zestaw. Proszę, nie róbcie z tego ani shotów, ani nic takiego, ani beki i co. I nie polecam jakby Sweet Kitka, bo chciałyby być. Macie Discorda. Niektórzy nie mają Discorda. Niektórzy mają. I Sweet Kitka i wrrr, wrr. Wiem, to gównianie brzmi. Powiem wam, że będziesz i chłopakiem, to nie, bo zwyczajnie to jest fejkowe. Wyślę wam fejkowe zdjęcia i ja mam dziewczynę i nie chciałam z nią być i tak myślałam, że to będzie fake i wysłała mi pierwsze zdjęcie, okej. Myślałam, że to jest fejkowe, no i zgadłem.
I potem z nią gadałem i kiedy sobie jechałem parę dni temu i mnie zaczepił ktoś i krzyknął coś Słit Kitka. No ja powiedziałem, no ja Sweet Kitkę znam to, więc sobie tam podjadę. No i się okazało, że znam już prawdę całą. A to jest najlepsze tło, najlepsze kwiaty. I bardzo fajna, ale nie no, mówię wam prawdę. Bardzo fajna, no. No. Mhm. Jak powiecie, czy jestem teraz debilem, czy nie, to patrzyłem na mojego psa. PS, YouTube, nie banujcie tego filmu, ani mojego konta. Dzięki, pozdro. Rafi. Rafi, patrz. Patrz, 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 patrz. Teraz ogłoszenie parafialne. Jakby to nie jest mój ogródek ani nic takiego. Jestem teraz u cioci na razie, bo tam jesteśmy w trakcie z moją babcią i z moją mamą w trakcie grubego projektu i na razie jestem u siebie. I z ogłoszeń parafialnych też nie koniec. Jeszcze chciałbym powiedzieć, że może będą regularne teraz filmy, ale wątpię w to. Nie obiecuję wam i kolejne coś, że po prostu dużo osób się pytało, skąd można mieć takiego loda. Nie umiem znaleźć takiego samego, ale można poszukać w Google, ale umiem znaleźć 3D. 3D albo do powieszenia 3D, ale to kosztuje już około 400-700 zł. A jak się pyta się, skąd ja mam, to ja mam tak. Każdy myśli, że to jest śmietnika. Nie, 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 to nie jest ze śmietnika. I teraz was nie kłamię. Była taka sprawa. Jest na rynku kawiarnia. Już nie pamiętam. I tam pod telepizzą. No i ktoś tam chciał takiego loda wyrzucić i kolega wiedział, że kiedyś jak go znajdzie, to żeby mi dał i trochę mu tam odpaliłem, tam dyszka. No, tam dyszkę mu dałem po Bo powiedział, że może mi dyszkę dać albo za darmo, ale dałem. Znaczy, dyszkę kiedyś mu dałem, ale dałem, żeby mi to dał, ale teraz mu tak dałem za darmo. No i pachołek też mam od kolegi, bo był w Wiśle i dał mi cynk, że po prostu był pachołek w rzece Wiśle i go zabrałem. I dał mi też cynk, że są też słupki, jeszcze były słupki drogowe U21, ale ich nie zabrałem. I daje mi codziennie prawie cynki, powiedzmy dzwoni mi albo pisze, albo niektórzy mi piszą, że tam powiedzmy i on powiedział mi, że tam jest lód taki, który kiedyś chciałem, ale jest płaski, nie przyda. No i on powiedział, że chce go. No i ja powiedziałem, no tak. Tylko przez to mi się rozwaliła taka płytka choćby. Płytka, dobra. I powiedział, tak. I teraz tam jest mój pokój na moim mieszkaniu, tylko tam moja babcia mieszka. Jak powiecie, że tutaj mam brew, to mi tutaj wpadła farba. O, elo, cześć. Tam kolejny pies. No i tak, i to będzie taki luźny vlog. No i no i tego, no i w tej sprawie, że teraz tam jest mój dom po naszym mieszkanie i tam babcia też mieszkała i nie chcę wam więcej zdradzać, to tam będzie gruby projekt. I też mam zamiar zbierać, zbierać pieniądze, nie będę na to robił rzutek, bo po prostu zawsze ten dostaję od taty, od mamy, od babci, no od dziadków i wiecie, czekajcie. Dobra, potem to zrobię. Uzależnienie, że odgryzłem to, no ale to nic. No i zbieram teraz na dart. Wiem, jak to się nazywa po polsku, nie będę zmyślał. Lotki, rzutki, lotki, no, dart. To lepiej brzmi dart. No i zbieram sobie na tarczę i na te lotki. No i sobie zbieram i tak, i to właśnie jest moja pasja i też hulajnogi też są moją pasją. Tylko na przykład na nudę, powiedzmy, zawsze da się powiedzmy tam coś wykombinować. No, myślę, że tam jest gdzieś Daffy, ale no. I też dawaj, będzie na moim Instagramie Na tym Duffym. Będzie zdjęcie, powiedzmy, zdjęcie Duffy'ego na tle różowych drzew i tam będzie Q&A i tam mi w komentarzach piszcie mi pytania do Q&A i to też będzie takie mini Q&A, bo niektórzy też się pytają. No i też jaką mam wadę wzroku, ktoś się pytał. Mam plusy i minusy i mam taką choćby chorobę tych oczów, że mi to, już nie pamiętam tej nazwy, ale co rok mi po prostu to się zwiększa ta wada i właśnie tak. I taką mam wadę. Tak. I ktoś się pyta, czy mam lekką wadę wymowy. Tak, mam lekką wadę wymowy. Nie, tak średnio odróżniam S od C po prostu. Powiedzmy, jak ktoś by mi zadał SZ, czyli szy i szy, to tak średnio umiem to odróżnić, ale tak już powoli umiem. I zapytacie się, czym nagrywam, czy jakąś lustrzanką, jakimś Canonem, Sonem, czy coś. Nie nagrywam obiektywem z telefonu, czyli dobra, zareklamuję, też zareklamuję klapki Champion, polecam klapki Champion. I nagrywam zdjęcia po prostu telefonem Huawei P20 Lite. No i jak korzystam, parę mi tam razy spadł, ale nie zadania, ale dobre robi zdjęcia. Nic nie odejmować, nic nie dodawać. No i tego. No i zapytacie się, czy mam rodzeństwo. Ktoś się mnie pytał. No i nie mam. Ale jakby pies by siebie zaliczał, to mam, ale tak to normalnego nie mam, tylko mam kuzynów i kuzynki. No. No. Tak, a co po prostu będzie się działo dalej, to nie wiem, czy od sierpnia, nie wiem, od sierpnia mogę już, od początku sierpnia mogę już nie nagrywać po prostu odcinku. Mogę tak rok nawet nie nagrywać, bo tam kurde.
No, bo tam taka będzie mała przerwa. Tak, bo tam może od sierpnia będzie grubszy projekt, ale jak nie zdążymy z tym projektem, powiedzmy od sierpnia do roku, to zawsze jakoś inaczej da się to wykombinować po prostu. I jak to tam się dalej potoczy z tym grubym projektem, czy w ogóle będzie on, czy nie będzie po prostu za 2 lata, 3, 4, to jeszcze tam się tam zobaczy. Tak. A propos rzeczy związanych z YouTube, dziękuję wam już dawno za 1000 wyświetleń, a jakby wszystko złączyć na informacjach powinno wam to wyskoczyć. I dziękuję wam za 43 subskrypcje. I mam nadzieję, że to tak dalej się potoczy aż do 1000 subów. No i co? Tak, i powiem wam dramę o jednej osobie, o Nastixonie XD. Nastixon XD razem, również znany jako AA. Nie powiem jego pełnego imienia i nazwiska i tego. I jest drama, że tam wyzywa mnie i po prostu moich rodziców i tam chciał się bić. No i to by byłoby takie coś. I dobra, ja kończę, idę oglądać Yoshi Hitomayoshi i na razie.